Zadanie trzy szesnaście, strona osiemdziesiąt cztery. Funkcja f opisana jest za pomocą wzoru f od x równa się minus dwie trzecie x dodać cztery, a jej dziedziną jest pięcioelementowy zbiór D F. A. Uzupełnij tabelkę funkcji f, widzimy ją tu obok. B. Podaj dziedzinę i zbiór funkcji. I C. Oblicz wartość podanego wyrażenia. No to startujemy. Uzupełnimy najpierw tabelkę. W tabelce mamy x, czyli mamy argumenty i mamy f od x, czyli wartości funkcji dla podanych argumentów. Wzór funkcji f od x minus dwie trzecie x dodać cztery. No to popatrzmy. Najpierw obliczymy y, wartość funkcji dla argumentu minus cztery i jedna druga. Czyli w miejsce x podstawiamy minus cztery i jedna druga. Czyli liczymy f od minus cztery i jedna druga, czyli wartość funkcji f dla minus cztery i jedna druga, to się równa. I podstawiamy do wzoru minus dwie trzecie. Pamiętamy, że dajemy pomiędzy liczbą a literą, tak, znak razy, bo to jest znak, który możemy pomiędzy liczbą a literą opuścić. I za x podstawiamy minus cztery i jedną drugą. I na końcu mamy dodać cztery. OK. I obliczamy. Najpierw mnożenie. I możemy zauważyć, że mamy minus razy minus, a to nam da plus, więc sobie znak od razu już yy, opuścimy, tak, bo będzie dodatni. I mamy dwie trzecie razy. Liczbę mieszaną zamieniamy na ułamek. Mamy dwa razy cztery jest osiem, dodać jeden jest dziewięć i mianownik przypisujemy dwa. I później mamy plus cztery, tak? Pierwszeństwo mnożenie. dwa i dwa możemy skrócić przez dwa, więc tu będzie jeden i jeden, a trójkę i dziewiątkę skracamy przez trzy. trzy dzielone na trzy jest jeden, dziewięć dzielone na trzy jest trzy. I zostało nam jedna pierwsza, czyli jeden, razy trzy pierwsze, czyli trzy. jeden razy trzy jest trzy, dodać cztery, a to jest po prostu siedem. I możemy już sobie pierwsze okienko w tabelce uzupełnić. W ten sam sposób obliczamy wartość funkcji dla argumentu dziewięć, czyli liczymy f od dziewiątki. To się równa i znowu minus dwie trzecie przepisujemy. Dajemy razy i zamiast x piszemy dziewiątkę. I później jest plus cztery, więc to tylko przepisujemy. To się równa. I znowu zabieramy się za mnożenie. Yy, mamy minus dwie trzecie razy dziewięć, czyli mnożymy licznik przez liczbę naturalną, mianownik przepisujemy. A jak ktoś nie pamięta i chce sobie ułatwić, to łatwiej się mnoży ułamki. Zawsze w, mian- w mianowniku możemy dopisać jeden i mamy minus dwie trzecie razy dziewięć pierwszych. Tak? Yy, trójkę i dziewiątkę możemy sobie skrócić przez trzy, tu będzie jeden, dziewięć na trzy jest trzy. Czyli zostało nam tak, minus dwie pierwsze, czyli minus dwa, Razy trzy pierwsze, czyli trzy. Minus dwa razy trzy to jest minus sześć, dodać cztery. Obliczamy to, więcej mamy na minusie, czyli wynik będzie ujemny i więcej o dwa, czyli wynik minus dwa. Uzupełniamy w tabeli. Przechodzimy do dalszej części. Teraz będziemy szukali argumentu, tak? Szukamy argumentu dla wartości szesnaście, czyli szesnaście teraz podstawiamy w miejsce f od x, czyli za to, tak? No to liczymy. szesnaście to się równa, a prawą stronę przypisujemy. Minus dwie trzecie x dodać cztery. Teraz musimy obliczyć x. Niewiadome przeniesiemy na lewą stronę, pozbędziemy się automatycznie tego minusa, bo znak się nam zmieni na przeciwny, czyli dwie trzecie x to się równa. cztery nam zostało, a szesnaście przenosimy na drugą stronę, czyli na prawą i zmieniamy znak, czyli będzie minus szesnaście. Czyli mamy dwie trzecie x to się równa cztery odjąć szesnaście. Od liczby mniejszej odejmujemy większą, czyli jesteśmy na minusie, bo żeby nam się wyzerowało, to brakuje nam dwunastu, czyli to jest minus dwanaście. I dzielimy przez to, co stoi przed x, czyli przez dwie trzecie. I mamy, że, to je, że x to się równa minus dwanaście. Dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność ułamka, czyli razy trzy drugie. I znowu mamy mnożenie liczby naturalnej. Zawsze można sobie jedyneczkę w mianowniku dopisać, będzie łatwiej. dwanaście i dwa nam się skróci przez dwa, dwa na dwa jest jeden, dwanaście na dwa jest sześć, a więc nasz x będzie równy minus sześć razy trzy to jest minus osiemnaście pierwszych, czyli minus osiemnaście. I możemy w naszej tabelce sobie tu uzupełnić minus osiemnaście. No to przechodzimy do następnego. Nasza wartość, czyli f od x, jest trzy i pół, czyli zapisujemy sobie, że trzy i pół to się równa minus dwie trzecie x dodać cztery. No i znowu minus dwie trzecie x przenosimy na lewo, zostanie nam dwie trzecie x, a trzy i pół przenosimy na prawo, będzie cztery odjąć trzy i pół, to już możemy w pamięci, to będzie pół, tak? To będzie pół. Dzielimy przez to, co stoi przed x, czyli dwie trzecie, więc nasz x to będzie pół Dobrze jest tutaj ujednolicić ułamki. Połówka w ułamku zwykłym to jest jedna druga, tak? Dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność, czyli razy trzy drugie. Nic nam się tutaj nie skróci, więc x to się równa. jeden razy trzy jest trzy, dwa razy dwa jest cztery. trzy czwarte. Możemy sobie jeszcze tutaj, ponieważ y, tu mamy liczbę w ułamku dziesiętnym, to możemy te trzy czwarte zamienić na ułamek dziesiętny. Y, pamiętamy, że jedna czwarta to jest dwadzieścia pięć setnych, a więc trzy razy dwadzieścia pięć setnych to będzie siedemdziesiąt pięć setnych, tak? Piszę tu w ten sposób. Ok. No i ostatnia część, f od x jest równe trzy, czyli sobie znowu podstawiamy, że trzy to się równa minus dwie trzecie x dodać cztery. Minus dwie trzecie x przenosimy na lewą stronę, czyli będzie dwie trzecie x to się równa, trójkę przenosimy na prawo, czyli jest cztery odjąć trzy, czyli jeden. Dzielimy przez dwie trzecie, czyli x to się równa. Pamiętamy, że dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, czyli to jest jeden razy trzy drugie, czyli po prostu trzy drugie. Możemy jeszcze wyłączyć całości. trzy podzielić na dwa to jest jedna cała i reszty nam zostaje jeden, a mianownik się nie zmienia. Czyli to jest jedna cała i jedna druga. I całą część, cały przykład A mamy zrobiony. Przechodzimy do przykładu, do przykładu B. Podaj dziedzinę i zbiór wartości funkcji, a więc dziedzina to jest wszystko, co, wszystkie nasze argumenty, tak? Czyli to, co mamy dla, dla naszych x-ów. Coś tu mi się wymazało, a dla dziewiątki chyba było minus dwa. Czyli wszystkie nasze x-y to, są, to jest dziedzina. Czyli sobie zapisujemy w podpunkcie B, że dziedzina funkcji to jest zbiór, tak, tu mamy wypisane konkretnie elementy, czyli to będzie zbiór i wypisujemy od najmniejszej liczby do największej. Czyli mamy minus osiemnaście, minus cztery i jedna druga, zero i siedemdziesiąt pięć setnych, jeden i jedna druga i dziewięć. A zbiór wartości funkcji Z W F. Tak, to są wszystkie wartości, które tu mamy. Tak? I znowu od najmniejszej, czyli minus dwa, trzy, trzy i pół, siedem i szesnaście. Podpunkt B jest za nami, przechodzimy do podpunktu C. Oblicz wartość wyrażenia f od minus, f od minus cztery i pół razy f od dziewięciu, odjąć trzy razy f od zero i siedemdziesiąt pięć setnych. Nie będę już tu przepisywała, od razu sobie podstawimy. F od minus cztery i pół to jest to, tak? cztery jedna druga to cztery i pół i tu wartość jest siedem, czyli mamy siedem razy f od dziewięciu, dla dziewiątki mamy tutaj dwój, minus dwójkę, czyli razy minus dwa. Później mamy odjąć trzy razy i f od zero siedemdziesiąt pięć setnych jest tu, to jest trzy i pół, czyli razy trzy i pół. To się równa, liczymy. Pamiętamy, najpierw mnożenie siedem razy minus dwa, minus razy plus daje minus, czyli minus czternaście. I tu mamy odjąć trzy razy trzy i pół, to jest trzy razy trzy jest dziewięć, trzy razy pół, trzy połówki to półtora, czyli mamy dziesięć i pół. Tak. I mamy minus czternaście i jeszcze dziesięć i pół spadamy w dół, to będzie minus dwadzieścia cztery i pół. Dziękuję za uwagę.